Witam was wszystkich! Ja jestem Pigwin, a to jest moja kolejna gra do przejścia razem z wami. Ta gra zwie się Spider-Man dwa. Krótko o tej grze. <clears throat> Jest to przygodówka od lat dwunastu. Można w nią grać. Po prostu wszyscy ją mogą przejść. Najprostsza grafika, całkiem niezła. Na dźwięku sobie ustawiamy wszystko, jest ładnie podane. No i co ja będę tak przedłużał? Zaczynamy. Jeżeli będzie jakiś filmik, to ja nic nie będę mówił, aby nie zagłuszać.
Thank you for coming, ladies and gentlemen. You are all about to witness the dawning of a new age. The power of a sun is now ours. Peter? Wait, a minor hiccup. Nothing to be alarmed about. What? Get out of here, you maniac! Rosie! No!
Witam, Spidermanie.
No witam.
Powtórzmy sobie podstawy, na wypadek, gdybyś okazał się inteligentny inaczej.
Na luz. No to gramy.
Teraz pokaż mi, jak się huśtasz. Widzisz to sieciowe coś? Bułka z masłem.
Patrz, jak się uśmiałem.
A teraz strzel... Świetnie. I nie mówię tego każdemu, kto kupił tę grę. Ale bierzmy się do roboty.
Nie? Tylko mi mówisz.
Widzisz tę strzałkę w kształcie strzałki, która wisi ci nad głową?
No.
Tak, właśnie tę. Ona wskaże ci kierunek, w którym masz się udać. Przydatne, co?
No. Super przydatne. Ja nie jestem taki genialny, żeby na to wpaść.
Te, bujający w obłokach, złaź na dół. Aby się puścić, kliknij prawym przyciskiem myszy. Tak, teraz.
No fajnie. Uhu, patrzcie, chodzę po ścianie. Ale jestem hardcorem. Lep, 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 lep.
Cudownie. A teraz poćwiczymy śmiganie do ściany.
No luz.
Wyceluj w tamten znak, przyklej sieć i śmigaj do punktu kontrolnego. To nie może być trudne, nie? No, dawaj, zadziw mnie.
Ja od razu mówię, że nie będę robił takich samouczków właśnie, że czy na tab się coś sprawdza, czy na przykład na spacji się wymierza. Po prostu to musicie już znać, jak chcecie grać.
Twoja mama i ja jesteśmy z ciebie dumni. Spróbujmy teraz podwójnych skoków. Po prostu dwukrotnie kliknij prawym przyciskiem myszy i wykonaj podwójny skok do następnego punktu kontrolnego.
No nie mów.
Szybciej! Może teraz śmigniesz do punktu kontrolnego w strefie zagrożenia. Ahoj, przygodo!
Ahoj!
W luźnym tego słowa znaczeniu.
Ale przygoda. No nie mogę, na drugi koniec trzeba przejść. Juhu. Hop.
Pamiętasz o swoim zmyśle pająka?
Nie.
To coś jakby twój osobisty system alarmowy. Jeśli zaczynasz...
Dzięki, że mi powiedziałeś.
Skacz!
Dzięki. O, mój zmysł pająka mnie nie zawiódł.
Aby zaatakować, zbliż się i kliknij lewym przyciskiem myszy.
Dobra.
Dobra, nadchodzi komitet powitalny. Zacznij tłuc i patrz, czy równo puchnie. Będzie fajnie i śmiesznie.
Ja cię nie będę słuchał, ja sobie zrobię tak. Hop, bum.
Brać ci wolonga! Jeśli chcesz kopnąć z wyskoku, wystarczy, że klikniesz prawym przyciskiem myszy, gdy będziesz blisko potencjalnego kopanego.
Przecież dopiero to zrobiłem.
Przestań! Nie wąsko, Spidey.
Bum.
Wiesz już, jak się huśtać, przyklejać sieć, pełzać i walczyć. Daj sobie buzi.
Mua.
A teraz coś z zupełnie innej beczki.
Przepraszam, sobie załączyłem.
Spider-Man. Pomożesz nam?
Pewnie, że wam pomogę. Od tego tu jestem. Bum.
Dzięki, Spider-Man.
Dobra. Zabiłem dwóch z jedną. Ach, to mnie zawsze myliło. Ten zakręt. To mnie zawsze mylił. No. Okej. Hop. Huść tu huść. Hmm. W luźnym tego słowa znaczeniu. Okej, teraz zabijają.
Przyślijcie wsparcie! Mamy tu ucieczkę!
Ucieczkę. Dobra. Złapię sobie pajączka, tak, na pewno. Tu sobie złap pajączka. Ach. No ja zawsze miałem problem z wchodzeniem na te mury. Dobra, sieć. Bum, headshot. Sieć.
Tylko nie w twarz!
Bum, headshot. Jak to nie w twarz? Ty nie masz twarzy. Dobra.
Mmm, patrzcie, co my tu mamy. Nie każ mi po ciebie iść.
No, ja wygraliśmy. Brawo dla was. Ale hardcore umiem otworzyć bramę. Jak to trzymamy? Bum, headshot. Skąd? Stąd? Zanim tam tego zabijemy, to jeszcze wskoczymy sobie tutaj. O, pająka. Nie. Tych pająków tak nie będę zbierał, no ale czasami od czasu do czasu. Patrzcie na mnie, chodzę po ścianach z hardcorem.
Złapię sobie...
To sobie złap. Masz problem. A widzicie, byliśmy na górze i teraz jesteśmy na dole.
Złapię sobie...
Wszystkich z powrotem. Sprytny.
Ale unik. Się dobił, aha. Rhino, wzrost sto dziewięćdziesiąt dwa centymetry, waga trzysta dwadzieścia dwa kilogramy, ale grubas. Prawdziwe imię Alex O'Him, zawód przestępca, miejsce urodzenia nieznane, stan cywilny kawaler, wykształcenie nieznaczne, siła jest w stanie wycisnąć osiemdziesiąt ton, moce, niezniszczalny kombinezon złączony ze skórą, potrafi wykonywać niszczycielską szarżę słabości, szarżuje, trudno mu się zatrzymać, można go zranić gazem lub atakiem chemicznym. Dobra, to jest nasz pierwszy boss. Tak będzie robić boom. I zrobić tak i patrzeć. Tak już zrobił. Fajnie. Wiedziałem, że bijesz. Leci, leci, leci. Leci, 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 leci i bum. Fajna muzyka. Spidey uciekł ci. Tylko żyje, fajnie. Ojej. Fajny zaułek. Lubię takie fajne zaułki. Ja nie będę się pytała, to po prostu rozbiję tego Rhino całego. Siema.
Moja głowa!
Masz głowę, to masz łeb.
Tylko mnie jeszcze bardziej wkurzasz!
Fajnie. Chodź, no chodź.
Zmiażdżę cię! Moja głowa!
Ty nie masz głowy, ci powtarzam.
Tylko mnie jeszcze bardziej wkurzasz!
Fajnie.
Moja głowa!
Nie masz głowy, nauczysz się, człowieku. Nie, to nawet nie jest człowiek.
Ubiję cię za to, śmieciu!
To jakiś śmieć. I
Idę po ciebie, Spidermanie! Moja głowa!
naucz się, że ze mną się nie zadziera.
Ubiję cię za to, śmieciu!
Ała! To było dość ryzykowne. Nie udało mi się, no ale tak wygraliśmy.
Mm.
Co to było?
Muszę ugasić te płomienie. Jeszcze cię dorwę, Ok.
Aż Spidey umie mówić. I co tu narozrabiałeś, Rhino? Teraz ja muszę posprzątać. Posprzątałem. Teraz będzie adrenalina. U nas Spidey się wściekł. Spider-Man. Wkurzony. Wściekły. Misja ukończona. Fajnie. Dobra, no to ukończyłem misję. W następnym odcinku będziemy kontynuować misję numer dwa. No. No to subskrybujcie, dawajcie łapki. Narka.